Siemaneczko ludziska, witajcie w ten niedzielny poranek. Mamy godzinę około dziewiątą, jakoś dziewiąta dziesięć, dziewiąta jedenaście albo dziewiąta jedenaście i jedenaście sekund. Jestem właśnie w drodze na ten wysychający staw, z którego macie poprzedni odcinek. Tam ratowaliśmy właśnie te piskorze spod lodu. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, to musicie ją koniecznie oglądnąć. Macie ją tutaj w karcie, więc zanim oglądniecie tą część drugą, to jeszcze oglądnijcie pierwszą. Więc tak właśnie idę sobie tutaj przez las i słyszę, psy szczekają tam. Tylko jest jedna taka sprawa, ponieważ mamy jakoś plus pięć stopni. Jest o wiele cieplej, lodu już nie powinno być, a jak będzie, to taki bardzo cieniutki, więc nie wiem, jak to jeszcze będzie wyglądało. Właśnie teraz idę sprawdzić, ale mam wielką nadzieję, że jednak się to piskorze uda wyratować, bo, bo te trzy, co w zeszłym odcinku wzięliśmy, no to trochę mało było, więc lecimy po resztę.
Lecimy po resztę.
Widzę, że już ktoś dba o zdobienie drzewek już na, na święta. Tutaj ktoś już bombki wiesza na drzewkach. Bardzo dobrze, właśnie tak trzeba o las dbać. Zamiast go śmiecić albo coś, to możecie sobie udekorować. Bardzo dobrze zrobił ten koleś. Widzę już tam w oddali las. Jaki las? Las to jest tutaj. Staw.
Może zauważyliście już, że ja prawie zawsze jestem ubrany na moro, bo po prostu kiedyś chciałem być żołnierzem i ja kupowałem bardzo dużo tych ubrań, takich moro i no i teraz w nich chodzę, bo po prostu lubię. Po prostu lubię takie ubrania. Ale ludzie chyba dziwnie patrzą na jakiegoś żołnierza, jakiegoś partyzanta, który sobie idzie przez Warszawę.
A co teraz mówiłem, to, to mogłem tego nie mówić, ale dobra. Idziemy, już widzę staw. Ej, wody jest naprawdę mega mało tutaj. O nie, ale tu jest dużo. Uj, to ile? Ty, co to za ptaszor wielki? Czapla. Poleciała se. Co? Ona mogła wyłowić te piskorze. No nie, tylko nie to. Lód się roztopił i spowodował, że to jest teraz mnóstwo wody. I jeszcze czapla była, to ona mogła na sto procent te piskorze stąd wyłowić. To wszystko przez ten deszcz. Teraz się tutaj wszystko zapada. Jeź. To jest ta mała kałuża z zeszłego odcinka. Tutaj te piskorze wyłapałem, a teraz jest tyle wody. Tam jakaś mała rybka leży, pewnie słonecznica. A po piskorzach ani śladu. Jest też możliwość, że się po prostu w mule zakopały i ja po prostu ich nie widzę. Bo się jakoś przed tym ptaszorem musiały ukryć. Tak też mogło być. No więc co mogę powiedzieć? Na razie jednak ratowanie piskorzy musi być wstrzymane i nie wiem, czy jeszcze w ogóle kiedyś będzie. Jeśli znowu to wszystko zamarznie tutaj i znowu zobaczę, że te piskorze tam pływają, to jeszcze może będzie ta druga część. Ale na razie, jak widzicie, nic tam się nie da zdziałać. Jeszcze jak podchodzę do tej wody, to już się zapada, mam już całe nogi w mule. No więc trochę przykro, no ale dobra, no.
Tak też się zdarza, więc też trochę moja wina, bo mogłem te wszystkie piskorze jakimś dobrym sposobem w ten jeden dzień wyłowić. <clears throat> No ale jakoś mi to nie wyszło, bo złą taktykę wyławiania podjąłem. No więc co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że się, <clears throat> że się już niedługo widzimy. Narka.